Nic nie leci. Dzień dobry, witam panie i panów radnych, witam pana zastępcę wójta, pana Daniela Niedziocha, witam serdecznie panią Martę Wstawską, skarbnika gminy. Otwieram obrady 19. nadzwyczajnej sesji Rady Gminy Czarna. Proszę państwa o potwierdzenie obecności. Dziękuję. 15 radnych obecnych. Stwierdzam kworum. Przechodzimy do realizacji porządku obrad. Przyjęcie protokołu z poprzedniej sesji Rady Gminy Czarna. Protokół z sesji 18 został podpisany. Nie wpłynęły żadne uwagi. Czy ktoś z Państwa chce zabrać głos w sprawie tego protokołu? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Dziękuję. 15 radnych za. Protokół z sesji 18 przyjęty jednogłośnie. Przechodzimy do kolejnego punktu dzisiejszych obrad. Sprawozdanie międzysesyjne wójta gminy Czarna. Proszę pana zastępcę o zabranie głosu.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, z racji, że jesteśmy 3 tygodnie po ostatniej sesji, pragnę poinformować, że w tym okresie nie wydarzyło się nic takiego, co zasługiwałoby na uwagę Szanownej Rady. Dziękuję.
Dziękuję panu Danielowi. Przechodzimy do punktu czwartego. Zapytania radnych. Czy ktoś z państwa chce zabrać głos w tym punkcie? Nie widzę. Przechodzę zatem do punktu piątego. Podjęcie uchwał. Pierwszy projekt uchwały to jest projekt uchwały w sprawie nieodpłatnego przejęcia nieruchomości położonej w obrębie Czarna z przeznaczeniem na drogę gminną. Ten projekt został omówiony przez pana wójta na wspólnym posiedzeniu komisji. Czy są pytania bądź uwagi? Czy ktoś z państwa chce zabrać głos? Nie widzę. Zaznaczam, że projekt uzyskał pozytywną opinię. Przystępujemy do głosowania.
Dziękuję. 15 radnych za. Uchwała podjęta jednogłośnie. Kolejny projekt uchwały to jest projekt uchwały w sprawie przyjęcia programu opieki nad zwierzętami bezdomnymi oraz zapobiegania bezdomności zwierząt na terenie gminy Czarna na rok 2025, również omówiony na wspólnym posiedzeniu komisji. Czy tu są pytania bądź uwagi, czy ktoś z Państwa chce zabrać głos? Zaznaczam, że ten projekt również uzyskał pozytywną opinię na wspólnym posiedzeniu komisji. Przystępujemy do głosowania. Dziękuję. 15 radnych za. Uchwała podjęta jednogłośnie. Kolejny projekt uchwały to jest projekt uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie porozumienia gminno-powiatowego w sprawie określenia zasad współdziałania przy przygotowaniu, aktualizacji i realizacji strategii rozwoju ponadlokalnego dorzecze Wisłoki na lata 2022-2030. Również z tym projektem zostali Państwo szczegółowo zapoznani na wspólnym posiedzeniu komisji. Uzyskał pozytywną opinię. Czy tu są pytania bądź uwagi? Czy ktoś z Państwa chce zabrać głos? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Dziękuję. 15 radnych za. Uchwała podjęta jednogłośnie. I ostatni punkt czwarty punktu piątego to jest projekt uchwały w sprawie zmiany budżetu gminy Czarna na rok 2025, również szczegółowo omówiony na wspólnym posiedzeniu komisji, uzyskał pozytywną opinię. Czy ktoś z Państwa chce zabrać głos? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Dziękuję. 15 radnych za. Uchwała podjęta jednogłośnie. Wyczerpaliśmy punkt piąty dzisiejszych obrad. Przechodzę do punktu szóstego. To są wolne wnioski. Czy ktoś z Państwa chce zabrać głos w tym punkcie? Nie widzę. Zamykam zatem obrady 19. nadzwyczajnej sesji Rady Gminy Czarna. Dziękuję Państwu za udział.